Ślubów. Módlmy się do Boga Ojca, który daje wytrwałość w przedsięwzięciach za Jego służebnicę, która dzisiaj z okazji swojego 50-lecia profesji zakonnej odnawia wobec Kościoła swoje śluby zakonne. Wejrzyj, prosimy Cię, Panie, na Twoją służebnicę Leonię, która zgodnie z planem Twojej opatrzności powołałeś do ściślejszego naśladowania Twojego Syna i spraw łaskawie, aby szła wytrwale aż do końca drogą Twojej miłości, na którą wstąpiła z zapałem przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen.
Wszechmogący Boże, dziękuję Ci, że powołałeś mnie do naśladowania Twojego Syna, Pana naszego Jezusa Chrystusa. Wyrażam moją gotowość współpracy nad budową Królestwa Bożego i nad zbawieniem dusz ludzkich w duchu założycielek naszego zgromadzenia. Odnawiam z miłością moje śluby czystości Bogu poświęconej, ubóstwa i posłuszeństwa w zgromadzeniu sióstr świętej Elżbiety według konstytucji tejże społeczności. Miłosierny Boże, który znasz moją słabość, obfitością swojej łaski przybądź mi z pomocą, abym wiernie wypełniła złożone Ci śluby. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Niech będą dzięki.